Dzień dobry. Chcieliśmy zachęcić Państwa do udziału w praktycznych szkoleniach z zakresu systemów, które oferujemy AGS, BPS, TCS. Chcieliśmy się troszkę pochwalić strefą szkoleniową, praktyczną strefą szkoleniową, w której znajdują się różnego typu elementy występujące w naszej architekturze, począwszy od imitacji wagonu kolejowego, poprzez oryginalny ekran akustyczny, na którym zamontowane są wszystkie rodzaje ekranów występujących w drogownictwie. On powstał przy współpracy z firmą Alpha Bond Colhauer, której dziękujemy przy okazji za dostarczenie elementów do jego wybudowania. Mamy również różne drobne elementy, jak złącza kablowe, znaki drogowe, ściana szkoleniowa, która demonstruje różne materiały, które występują na elewacjach, podstawowy sprzęt, który jest potrzebny do usuwania graffiti. Mamy również mnóstwo różnych drobnych elementów, na których pokazujemy różne metody usuwania graffiti, jak też zabezpieczania przed graffiti. W zakresie tematyki dotyczącej BPS i TCS mamy tutaj taką ścianę szkoleniową, która demonstruje również różne materiały, które występują na elewacjach. One są zabrudzone bądź pomalowane, pokryte różnymi warstwami, które podczas szkoleń usuwamy, czyścimy jakkolwiek. Oprócz tego pewną nowością, z której bardzo się cieszymy, jest oryginalny wagon kolejowy, który niedawno zaistniał u nas. On również będzie elementem szkoleń, przy czym na razie wymaga renowacji, także póki co stanowi tylko taki troszkę element dekoracyjny. Co do niego mamy również inne plany, ale o tym będziemy informować później. Jeszcze raz zachęcam do udziału w praktycznych szkoleniach, które organizujemy co jakiś czas w naszej firmie. Dziękuję.